Ekonomia, kapitał, gospodarka.
Tadeusz Mąż, witam Państwa bardzo serdecznie, zapraszam do wysłuchania dzisiejszego E K G. Przypominam Państwu, że mogą nas Państwo oglądać na portalu tok f m kropka p l, a także dyskutować z nami za pośrednictwem Facebooka, facebook kropka p l tok, ukośnik tok F M. Hubert Janiszewski już tutaj pozdrowienie, pozdrawiał pan, tak?
Kiwa, tak, pozdrawia, tak.
Radiosłuchaczy, tak? Podniósł, podniósł swoją dłoń, prawą dłoń.
Właściwie to nie wiadomo, czy są to tylko radiosłuchacze, czy wideo widzę.
Wideo, nie, nie wideo, intern, in, internowidzów.
Interno widzę. Tak.
Internowidzów. No do, dobre. Nieładne, ale, ale dobre. Prezes Rady Nadzorczej Deutsche Bank P B C, Bogusław Grabowski jest z nami także, dwóch doktorów zresztą.
Dzień dobry Państwu.
Były członek Rady Polityki Pieniężnej, prezes Towarzystwa Funduszy Inwestycyjnych, Inwestycyjnych Skarbiec, członek Rady Gospodarczej przy premierze.
Witam serdecznie.
Nie ma Krzysztofa Przybyła, który bardzo chciał być gościem naszej audycji, prezes Fundacji Godła Promocyjnego Teraz Polska. Jest zaproszony, potwierdził, ale nie ma, może utknął w korkach.
Tłoki są.
Tak, tak, korki są w Warszawie wszędzie. Proszę Państwa, wczoraj w Europie lekkie wzrosty na rynkach papierów wartościowych, poniżej jednego procenta, ale jednak wzrosty. W Stanach Zjednoczonych spadek o sześćdziesiąt procent. W I G dwadzieścia zyskał trzydzieści procent. Dzisiaj Nikkei w Tokio traci jeden procent, Hang Seng w Hongkongu prawie dwa procent. Krzysztof Przybył, przybył właśnie, proszę Państwa.
Dzień dobry.
Po raz pierwszy i od razu się spóźnił. Nie, nie rozumiem tego zupełnie. Co się stało, panie prezesie?
Chyba korki.
A korki, no to już teraz pan wie, że trzeba wyjeżdżać.
Jakaś nowość w Warszawie.
Tak. Proszę pana, nowość. Pan prezes Grabowski był dziesięć minut przed czasem. Pan prezes Janiszewski był, proszę pana, pięć minut przed czasem, a pan pięć, osiem
Pięć minut.
A ja mam ekstra wejście.
minut po czasie.
Dziękuję uprzejmie.
No dobrze, proszę państwa, cóż tam słychać na rynkach papierów? A na rynkach papierów wartościowych powiedziałem, teraz waluty. Waluty drożeją. Niestety frank szwajcarski zyskuje teraz siedemdziesiąt procent, kosztuje trzy pięćdziesiąt jeden, euro pięćdziesiąt procent także zyskuje, kosztuje cztery trzydzieści sześć, dolar amerykański jeden przecinek szesnaście procent kosztuje trzy złote osiemnaście groszy, dolar amerykański sześćdziesiąt procent także na plusie. Przepraszam, funt brytyjski, co ja mówię w ogóle, o co chodzi? Funt brytyjski zyskuje sześćdziesiąt procent, kosztuje pięć złotych.
A ile funt?
E K G.
Proszę Państwa, dobre wieści na początek. Gdzie ten kryzys? Pytanie. Gazeta Wyborcza, strona dziewiętnasta. Przyjdzie. Przemysł wciąż na fali. Swoimi dobrymi wynikami zaskakuje analityków. Jeszcze za wcześnie, by ogłaszać w Polsce kolejną falę kryzysu, choć ekonomiści nie mają wątpliwości, że ten w końcu nas dotknie. Jak czytam takie Teksty, proszę Państwa, to mnie po prostu, nie powiem, że mnie szlak trafia, ale prawie, że mają, nie mają wątpliwości, że ten kryzys w końcu nas dotknie.
Szlak trafia.
Proszę Państwa, przyrzekam Państwu na sto procent, że tak, no dotknie nas, no kiedyś nas dotknie, no, no zgodnie z cyklem koniunkturalnym <laughs> zawsze dotyka w cyklu koniunkturalnym, w gospodarce rynkowej zawsze kryzys w jakimś tam momencie, zresztą nie tylko w gospodarce rynkowej, yy, przychodzi, tylko kwestia jest głębokości, kiedy i, i głębokości, z jakiego pułapu.
Panie redaktorze, to wczoraj przeczytałem tytuł. Spowolnienie się spóźnia.
<laughs> No dobre, dobre, teraz dalej.
Czyli media są nieszczęśliwe, bo nie ma złych wiadomości.
Produkcja... Nie, ale to też ekonomi... nie, to też ekonomiści. Produkcja przemysłowa wciąż szybko rośnie. Dane o produkcji zaskoczyły pozytywnie. Wzrost gospodarczy w trzecim kwartale wzrósł około cztery... Wzrost gospodarczy, przepraszam, wyniósł, przepraszam, wzrost gospodarczy w trzecim kwartale wyniósł około cztery procent, szacują tak. ekonomiści. Polskie to była Rzeczpospolita, Dziennik Gazeta Prawna. Polskie firmy są zdrowe i gotowe na kryzys. I gotowe na kryzys, to jest ciekawe. Spadły zaległości wobec pracowników. Tak dobrze nie było od dziesięciu lat. Dziennik Gazeta Prawna. Zyski i depozyty przedsiębiorstw, yy, przedsiębiorstw są na rekordowym poziomie.
Tak, tak dobrze nie było, to już jesteśmy świetnie do kryzysu przygotowani jak do zimy.
Zyski i depozyty, ale <laughs> przygotowanie, no tak. Jeśli będziemy mieli takie tytuły, to to znaczy, że rzeczywiście, rzeczywiście przyjdzie.
Wykraczemy.
Teraz dalej, Dziennik Gazeta Prawna. Przemysł gna jak szalony, ale ekonomiści studzą optymizm. Firmy korzystają z popytu na polskie wyroby i śrubują produkcję. To dobry znak dla wzrostu gospodarczego. W przyszłym roku możemy rozwijać się w trzyprocentowym tempie, aczkolwiek wczoraj były dosyć pesymistyczne wieści z Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju, który szacuje na dwa i dwa, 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 siedem, czy
Tam było dwa, prognoza dwa siedem chyba, nie? dwa siedem.
Dwa i dwa.
dwa i dwa, dwa i dwa,
dwa i dwa?
Dwa i dwa, tak,
wydaje mi się, że dwa i
Tak.
tak, tak.
dwa i to była najgorsza prognoza
Do tej pory.
No ale analitycy mają też to do siebie, że się czasami mylą.
yy, do tej pory. No, nasz rząd zakładał trzy. Jak to czasami się mylą?
Też się przygotowują na kryzys.
No.
O, bo pan redaktor nie wie, że znaczna część analityków to dzieci ogrodników.
<laughs>
Mają skłonności do przesadzania.
Aha, i w, ktoś mnie, y, mają skłonności do przesadzania. No tak, tak, to dzieci ogrodników. Dobre, dobra, a co przesadzają?
No, prognozy.
Prognozy.
A prognozy, no właśnie, właśnie, prognozy przesadzają. Proszę Państwa, no dobrze, no to teraz spróbujmy zastanowić się nad tym, o co chodzi w tym wszystkim. Słaby złoty na plus. Produkcja przemysłowa była we wrześniu o trzynaście procent wyższa niż miesiąc wcześniej i o siedem i siedem dziesiątych procent niż przed rokiem, podał wczoraj G U S. Ekonomiści spodziewali się wzrostu produkcji na poziomie pięć procent, czyli znacznego wyhamowania w stosunku do sierpnia, kiedy przekroczyła ona osiem procent. Czyli znowu się spodziewali ekonomiści, analitycy niżej niż jest. Prawda? Ja przypominam co jakiś czas y, sentencję i to jeden, jednemu z radiosłuchaczy. To nie moja, proszę pana. Wczoraj mi napisał krytyczną, krytyczną uwagę w tej sprawie, tylko nie mogę znaleźć, że przytaczam tę sentencję. Otóż sentencja, że gospodarka w takim... A, jest, jest. Mała refleksja. Otóż dawno temu, kiedy zaczynałem słuchać audycji E K G, Pana powiedzenie gospodarka zależy od ekonomistów w takim stopniu jak pogoda od synoptyków, czy coś w tym stylu brzmiała, wyglądała dosyć poważnie. Dzisiaj, kiedy już trochę czasu minęło, protestuję. Utarł pan sobie powiedzonko, które ładnie brzmi. Proszę pana, to nie jest moje, to George'a Herberta Wellsa. I ono zostało przez niego, ta sentencja została przez niego napisana i ogłoszona w końcu dziewiętnastego, w końcu dziewiętnastego wieku, a ja tylko od czasu do czasu powtarzam, bowiem w dzisiejszej prasie także się to,
W dzisiejszej prasie się sprawdziło.
Sprawdziło.
yy, to sprawdza. No to jak? Jest dobrze, czy jest źle?
No końcówka roku wygląda bardzo optymistycznie. Sądząc po tych danych za trzy kwartały, to rzeczywiste wyniki są lepsze niż oczekiwane. Oczekuje się, w czwartym kwartale będzie wzrost na poziomie czterech procent. W związku z tym powinniśmy być więcej niż zadowoleni.
Wydaje się, że oczywiście wszystko zależy od tego, jak będzie rozwiązany kryzys ze spłatą długów publicznych w, na południu Europy.
To znaczy, co zależy od tego? Bo to tak...
Od tego zależy tak naprawdę, no, bo, bo, bo teraz mamy więcej strachu niż faktycznego spowolnienia, niż faktycznego spowolnienia wzrostu gospodarczego, ale ten strach powoduje, że
Ale zaraz, zaraz, zaraz. Panie, panie doktorze, no bardzo proszę, tylko precyzyjnie, bo to nie jest tak.
Mówimy o Polsce.
O Polsce mówimy, czy mówimy o Europie? W Europie mamy do czynienia z ogromnym spowolnieniem gospodarczym i nie ma tutaj...
tak, ale chodzi o to, że dopóki się nie rozwiąże problem zadłużenia krajów południa Europy, to trudno jest na przykład wziąć pięćset milionów euro czy miliard euro kredytu na rozbudowę mocy wytwórczych, bo nie wiadomo, po jakim kursie się ten kredyt będzie spłacało.
To są twarde dane.
Dlatego, że brak rozwiązania tego kryzysu może spowodować jeszcze bardziej gwałtowne zmiany najróżniejszych cen, surowców, kursów.
Dobrze, jak to powiedzmy sobie wprost, o jakie rozwiązanie chodzi. Jest także propozycja, aby zredukować zadłużenie, zadłużenie na przykład Grecji o pięćdziesiąt procent wobec banków komercyjnych, co znaczyłoby, że jeśli te banki nie zostałyby w jakiś inny sposób zasilone, że straciłyby te pieniądze. pięćdziesiąt procent. pięćdziesiąt procent są miliardy, setki miliardów euro i, i dotyczy to banków głównie zachodnioeuropejskich.
To,
Tak naprawdę,
to może po kolei, to może po kolei, bo wydaje mi się tak, że, że mamy do czynienia z sytuacjami, z sytuacją następującego rodzaju.
No to jak? No właśnie.
W cały, we wszystkich praktycznie krajach, członkach eurozony nastąpiło znaczne zwiększenie się długu publicznego.
Hubert Janiszewski. Euro co?
Eurozony, czyli krajów eurostrefy.
Euro strefy. Ja rozumiem, pan jest Deutsche Banku, rozumiem pana doskonale, ale jesteśmy w Radio Tok F M.
Tak, eurostrefy. I, i, i ten poziom,
a pan redaktor jest polskim redaktorem.
tak, i, i ten poziom średnio przekroczył dziewięćdziesiąt procent.
Tak.
Wiadomo również dla wszystkich, którzy działają na rynkach finansowych, że obsługa długu greckiego na poziomie trzysta czterdzieści do trzystu pięćdziesięciu miliardów euro jest niemożliwa. Po prostu biorąc pod uwagę drastyczne cięcia, które spowodowały między innymi recesję, tam obsługa długu jest niemożliwa. W związku z czym musi nastąpić kontrolowane bankructwo czy obniżka zadłużenia. Mówi się o poziomie w tej chwili pięćdziesięciu procent, ponieważ ocenia się, że na poziomie stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu miliardów euro Grecja będzie w stanie obsługiwać. To uderzy również w banki, ale w największym stopniu w banki greckie, bo one mają bardzo dużo obligacji rządowych, oraz szereg banków w Europie Zachodniej na poziomie, to jest różnie oceniane, od czterdziestu do stu miliardów. Pytanie jest, i dzisiaj dyskusja między innymi w krajach eurostrefy jest, w jaki sposób i kiedy dokapitalizować banki. Banki się bronią przed pomocą rządową z wiadomych względów. Z drugiej strony zdają sobie sprawę, że wejście w tej chwili na rynek, czy zwrócenie się do swoich akcjonariuszy jest ogromnie trudne, ponieważ tak. ceny banków na giełdach spadły o trzydzieści do czterdziestu procent.
Jasne, proszę Państwa, czyli mamy jakby y, y, dwie wieści. Jedną dobrą z Polski, że przemysł gna jak szalony. Ekonomiści, co prawda studzą optymizm, ale ekonomiści mogą sobie mówić, to się przekłada na twarde, to jest i się przekłada na twarde wyniki.
To jest ich zadanie w ogóle.
Mamy problem z, w dalszym ciągu, nierozwiązany problem ze strefą euro i z, szczególnie z Grecją, potem w kolejce Hiszpania, być może Włochy z, w kolejce stoją. No i dalej mamy informację. Polskim obligacjom grozi wyprzedaż. Europejskie banki zapowiadają, że będą pozbywać się aktywów. Rząd powinien je y, przekonać, że z Polski nie warto uciekać. Taki tytuł pesymistyczny z dzisiejszego y, Pulsu Biznesu. Tymczasem Jacek Rostowski, minister finansów, ma powody do zadowolenia. Wczorajsza emisja obligacji przebiegała rewelacyjnie. Popyt trzykrotnie przekroczył podaż, co dowodzi, że inwestorzy darzą Polskę dużym zaufaniem. W okres masowego wyprzedawania aktywów banków wchodzimy więc w dobrej kondycji. W najbliższych kwartałach wiele jednak może się zmienić. Czy nie jest to wieść z jednej strony dobra, no bo miła dla nas, że mają zaufanie do nas, z drugiej strony niedobra, że, zadłuż-, że zadłużamy się coraz bardziej za granicą. Przypomnę, że Japonia jest o tyle w dobrej sytuacji wobec krajów Unii Europejskiej, niektórych jak na przykład Grecja, że jej dług jest długi, długiem wewnętrznym głównie, prawda? Czy nie lepiej byłoby, żeby nasze Ministerstwo Finansów bardziej starało się sprzedawać papiery wartościowe, polskie papiery wartościowe obywatelom Polski i u nas się zadłużać, niż zadłużać się za granicą, żeby polski dług nie był poddany takiemu samemu ryzyku, jak na przykład dług grecki?
Przepraszam za ten skomplikowany dosyć być może wywód, ale...
Niewątpliwie tak. Problem polega na tym, że my oczywiście będziemy zawsze krajem, który zawsze krajem przez wiele, wiele lat, a pewnie dekad, będziemy krajem, który będzie w o wiele większym stopniu zadłużony za granicą niż takie kraje jak Japonia czy Włochy. Dlaczego? Dlatego, że Polska jest do, należy do grupy Emerging Markets, czyli tego typu kraje mają model rozwojowy oparty na napływie kapitału zagranicznego i on dopływa do sektora prywatnego i do sektora publicznego. I w obu sektorach są deficyty, później mamy tak zwany twin deficit, czyli deficyt sektora finansów publicznych i deficyt w obrotach bieżących. I taki standard rozwoju dominuje w krajach, bo to są kraje emerging markets, czyli te kraje o rynkach wschodzących, to są kraje, w których jest brak kapitału i on jest pokrywany napływem inwestycji zagranicznych. Ale te inwestycje zagraniczne mają charakter udziałowy, czyli w akcje, ale portfelowy również w obligacje. Chodzi o to, żeby z tym wszystkim nie przesadzić. To znaczy pan redaktor ma rację, że powinno, powinniśmy się kontrolować przede wszystkim dług do P K B, bo to przesądza o zdolności do spłaty tego długu, ale w, w tym samym poziomie długu, żebyśmy nie przesadzili z tą częścią zagraniczną, dlatego że no jak widać wystarczy jakiś zły wiatr y, na świecie i wtedy ten kapitał łatwo odpływa, a wtedy mamy problem, bo nie tylko jest problem z dalszym finansowaniem tego długu, ale też problem na rynku walutowym, bo się osłabia waluta, rosną koszty obsługi tego długu walutowego.
Tak, tak, tak jest. Informacje Radia Tok F M, po informacjach wracamy do E K G.